Witam serdecznie Państwa. dwudziestego trzeciego marzec dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Jesteśmy w Warszawie. Tutaj koło metra. Ten, to się nazywa ten plac patelnią. Latem jak jest gorąco, to, to faktycznie czujemy się jak na patelni. Jest tu niedużo ludzi. Tak jak wczoraj tutaj panowie sprzedają kwiatki. Wiatr jest silny. Tak silny, że powiało tą ich konstrukcję osłaniającą. Także zwinęli, schowali się za słupkiem. Tutaj jest, jesteśmy tylko my z kolegą, jeżeli chodzi o e, zbieranie podpisów, ale niedługo przyjdą prawdopodobnie państwo od pana doktora Sendeckiego i to pan, który tam chwali Jezusa Chrystusa po polsku i chyba ukraińsku, albo po białorusku, albo po rusku, nie wiem, tam ten kolega tam z nim dyskutuje. Proszę Państwa, zapraszamy do podpisywania na pana Sławomira Zakrzewskiego, pana doktora Sendeckiego, panią Jadwigę Sokołowską, panią Jolantę Dudę, pana Starosielca Romualda, pana Krzysztofa Tołwińskiego, pana Woch, pana Lewickiego i bardzo przepraszam, nie, niecelowo pomijam, po prostu nie pamiętam jeszcze chyba cztery nazwiska albo trzy. Zapraszam serdecznie, to są, że tak powiem, <clears throat> jedyni antysystemowcy, tak z prawdziwego, z, prawdziwi, a nie z nadania. Pozdrawiam i zapraszam.